Wróćmy jeszcze do tego okresu wyborczego. Podczas swojej kampanii wyborczej zwracał Pan uwagę na ograniczenia barier dla osób z niepełnosprawnościami. Zwrócił Pan uwagę, że nie zawsze potrzeby dzieci i dorosłych osób niepełnosprawnych są brane pod uwagę przy aranżacji ogólnodostępnych miejsc. Dalej pisał Pan, że jako burmistrz dołoży Pan starań, by na placach zabaw znalazły się urządzenia dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, a w przestrzeni miejskiej dla osób z dysfunkcjami ograniczane były bariery utrudniające im normalne funkcjonowanie. Jakie kroki zostały do tej pory podjęte w celu ograniczenia tych barier architektonicznych dla osób z niepełnosprawnościami?
Przede wszystkim, panie redaktorze, będę i staram się to cały czas robić, pilnować, aby na każdym etapie realizacji inwestycji przygotowywanych przez gminę Nasielsk był położony na to nacisk, żebyśmy mieli możliwość przygotowywania różnych inwestycji, czy to w zakresie infrastruktury, czy w zakresie na przykład małej architektury, tak jak place zabaw, żeby też stwarzać możliwości dostępu i korzystania dla potrzeb osób niepełnosprawnych, dzieci, młodzieży tak samo. Prowadzę też rozmowy z Mazowieckim Zarządem Dróg Wojewódzkich w celu poprawy bezpieczeństwa, doświetlenia i stworzenia bezpiecznych możliwości przejść przez drogę wojewódzką, która jest tak naprawdę główną drogą przez centrum Nasielska. Oczywiście cały czas tak naprawdę obserwujemy i też szukamy możliwości dofinansowania do budowy czy modernizacji placów zabaw i konsekwentnie będę w tym kierunku działał. Oczywiście w oparciu o pozyskane środki zewnętrzne, żeby ewentualnie doposażyć place zabaw w urządzenia dla potrzeb dzieci czy młodzieży niepełnosprawnej, ale również budowa nowych obiektów. Będę robił wszystko, żeby też była dostosowana i spełniała też oczekiwania osób z niepełnosprawnościami.
Zwracał Pan także uwagę na politykę prorodzinną. Jak wygląda realizacja tej polityki prorodzinnej w gminie? Czy planowane są nowe inwestycje na przykład w mieszkalnictwo?
Tak, panie redaktorze, odkąd zostałem burmistrzem, od razu podjąłem decyzję o tym, żebyśmy uruchomili proces budowy kolejnego budynku wielorodzinnego na terenie miasta, ponieważ od kilku lat tak naprawdę nie zostało nic wybudowane i nie ma nowych mieszkań dostępnych dla naszych mieszkańców, czy nawet chociażby osób, które chciałyby się w Nasielsku osiedlić, zamieszkać. Dlatego też już przygotowaliśmy program funkcjonalno-użytkowy na budowę kolejnego bloku. Będzie on zlokalizowany przy ulicy Płońskiej. I w tej chwili moja spółka, czyli Nasielskie Budownictwo Mieszkaniowe, pracuje nad przygotowaniem dokumentacji przetargowej w celu wyłonienia wykonawcy i uruchomienia całego procesu budowlanego.
W swoim programie wyborczym chciał Pan też, by Nasielsk dosłownie rozkwitał. Mam tu na myśli rozwój zielonej infrastruktury. Jakie konkretnie działania podjęto w celu upiększania Nasielska, na przykład poprzez nasadzanie nowych drzew, krzewów, donic z kwiatami może?
Tak, to co już udało się, można powiedzieć, w tym krótkim czasie obecnej kadencji zrobić, to przede wszystkim wzbogaciliśmy możliwość i ofertę nasadzania nowych kwiatów, nowych krzewów na terenie głównie tutaj centrum miasta, w okolicy skweru Świętego Jana Pawła II. I to tak naprawdę zostało już zauważone przez mieszkańców i jest doceniane, bo bardzo często trafiają do mnie pozytywne opinie w tym temacie, że Nasielsk rozkwita, że jest bardziej kolorowo. I to mnie cieszy i na pewno daje dodatkową motywację do działania, że jest to słuszny kierunek i będziemy na pewno podejmować każdego roku wspólnie tutaj z moim Zakładem Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Nasielsku działania, żeby tak naprawdę ten Nasielsk był coraz piękniejszy.